Ciężki niszczyciel czołgów Jagdtiger. dziesięć ciekawostek i zacznijmy od tego ciężki, ponieważ tak, to jest najcięższy, seryjnie produkowany, używany bojowo pojazd drugiej wojny światowej. Tak, Tygrys dwa, Elefanty, czy też Ferdynandy, Elefant i Ferdynand to to samo, były od niego lżejsze. Tak, Tygrys dwa ważący prawie siedemdziesiąt ton. Ferdynandy, które ważyły, elefanty, które ważyły około sześćdziesiąt pięć ton, to może nie waga lekka, ale konstrukcje lżejsze, ponieważ dzisiejszy bohater, Jagdtiger, ważył siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć ton. I tutaj warto by było zaznaczyć, że według niektórych jest to masa na pusto. Chociaż najczęściej podaje się, że te siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć ton to oczywiście masa już bojowa, czyli z paliwem, czyli z ammo, czyli z ludźmi w środku, ale niektórzy uważają, że może to być masa na pusto. Wtedy to już by było około osiemdziesięciu, a nawet ponad osiemdziesiąt ton. No ale zakłada się, że mówimy o siedemdziesięciu czterech, siedemdziesięciu pięciu tonach. I teraz może przejdźmy do drugiej ciekawostki, ponieważ w tytule powiedziałem ciężki niszczyciel czołgów. Tak, to nie jest czołg. To nie jest y, konstrukcja, y, którą można nazwać czołgiem, ponieważ nie ma ruchomej wieży. Tak, Jagdtiger to właściwie działo szturmowe, działo samobieżne. Mamy podwozie, oczywiście wzięte od czołgu, ale na tym mamy nieruchomą kazamatę. Tutaj nie ma ruchomej wieży, co jest jednym z warunków bycia czołgiem. To jest zupełnie inna kategoria. I tak, tak jak w tytule i tak jak najczęściej się mówi, Jagdtiger był niszczycielem czołgów. Tylko że w rzeczywistości ta funkcja niszczyciela czołgów raczej była takim dodatkiem do tej funkcji głównej, czyli bycia działem szturmowym. No ale tak się przyjęło, że jest to niszczyciel czołgów. Jeśli chodzi o tą kazamatę, on, oczywiście ona jest nieruchoma. Po co takie coś? Dlaczego nieruchoma wieża? Ponieważ jeśli chodzi o wieżę, to jest dosyć istotne ograniczenie, jeśli chodzi o wielkość armaty, jaką można tam zainstalować. I chcąc zastosować odpowiednio dużą armatę, w przypadku Jagdtigera byłoby to niemożliwe, gdyby to była ruchoma wieża. No wtedy też byłby czołgiem. I dlatego stworzono kazamatę, o wiele obszerniejszą przestrzeń, która nie musi się poruszać, dlatego ta armata jest tam łatwiej instalowana. I oczywiście to nie było tak, że on w ogóle nie mógł ruszać tą armatą. Jeśli chodzi o pion, czyli góra-dół, od minus siedmiu do plus piętnastu stopni, a jeśli chodzi w lewo, w prawo, to tylko po dziesięć stopni w lewo i w prawo od osi pojazdu. Czyli naprawdę niewiele. Tak, w przypadku tego typu konstrukcji jakieś celowanie musi być wykonywane za pomocą poruszania całego pojazdu. I to jest bardzo ważna sprawa.
Są zalety, czyli niższy koszt, łatwiejsza produkcja oraz oczywiście można włożyć większą armatę, no ale działa szturmowe, działa samobieżne, niszczyciele czołgów, no mają też niektóre ograniczenia. Ok. Trzecia ciekawostka będzie dotyczyć tej stu dwudziestoośmiomilimetrowej armaty. Tak, skoro już o niej powiedzieliśmy, to mamy tutaj stu dwudziestoośmiomilimetrową armatę o długości pięćdziesięciu pięciu kalibrów, czyli siedmiu metrów i dwóch centymetrów. Dużo, bardzo dużo. I oczywiście przekłada się to na bardzo dobre osiągi. I tak, jeśli chodzi o tygrysy jedynki, dwójki, to tam były stosowane osiemdziesięcioośmiomilimetrowe armaty, które doskonale sprawdzały się w przypadku użycia ich przeciwko celom opancerzonym. Tutaj ta sto dwudziestka ósemka miała bardzo dobre parametry, ale głównie tutaj mówimy o tym, że ona była bardziej uniwersalna. Czyli nie tylko doskonała przy zwalczaniu celów opancerzonych, ale też przy zwalczaniu celów miękkich, jakichś, mm, można powiedzieć, umocnień, bunkrów, schronów, rzeczy, które też są bardzo ważne, jeśli chodzi o czołgi. Tak w wyobrażeniu wielu i działa szturmowe. W wyobrażeniu wielu z nas działa szturmowe, też czołgi, no to ich głównym zadaniem jest zwalczanie innych czołgów. Nie. To są konstrukcje o wiele bardziej uniwersalne, to i też ich działa muszą być o wiele bardziej uniwersalne, co było problemem na przykład w przypadku tygrysów, czy też, czy też tygrysów dwójek. Tylko że to były dosyć wyspecjalizowane czołgi ciężkie, ale o tym kiedyś porozmawiamy. Jeśli chodzi o zapas A M O, to było go czterdzieści sztuk rozdzielnego ładowania i tutaj mówimy o kilkudziesięciu kilogramach w całości. Ten pocisk plus ładunek miotający nawet ponad pięćdziesiąt kilogramów. A to waży, no i to ciężko też szybko załadować, dlatego szybkostrzelność to maksymalnie trzy strzały na minutę. Niewiele, no ale tak to wyglądało. Dodatkowo oczywiście była wyrzutnia granatów, nie tylko dymnych, ale też takich, które no, są szkodliwe dla piechoty, która na przykład okrążyłaby tego Jagdtigera, oraz jeden albo dwa K M M G czterdzieści trzy, M G trzydzieści cztery. I jeśli chodzi o tą armatę, Panzer Aber Kanone osiemdziesiąt, była to wersja armaty dwanaście osiem centymetra P A K czterdzieści cztery, czyli działa, które było na lawecie. Działa od Kruppa, które było montowane na różnych lawetach, działa holowanego. Ale stwierdzono, że potrzebne jest takie coś również w pojeździe dobrze opancerzonym, o opancerzeniu będzie później, y, mobilnym, więc no, trzeba było ją umieścić właśnie w kazamacie, w dziale samobieżnym, w dziale szturmowym, w niszczycielu czołgów. Tu sobie wybierzcie, która wersja z tych trzech Wam bardziej odpowiada. No i może w czwartej ciekawostce zajmijmy się tym A M O i były stosowane głównie dwa rodzaje typy A M O. Przeciwpancerna, czyli P Z G R czterdzieści trzy, Panzergranate czterdzieści trzy i odłamkowo burząca S P R G R czterdzieści trzy, czyli Sprengranate To już było właśnie do zwalczania na przykład siły żywej, czy też jakichś umocnień. I osiągi oczywiście były rewelacyjne. Jeśli chodzi o zwalczanie celów opancerzonych, to na dystansie półtora do dwóch kilometrów, a nawet ponad, właściwie po stronie aliantów nie było czołgu, który byłby w stanie wytrzymać porażenie, bezpośrednie porażenie ze strony właśnie Jagdtigera. I nawet gdyby nie doszło do przebicia, to siła, sama siła uderzenia no, była bardzo niszczycielska. No, oczywiście w przypadku tego, zwłaszcza w przypadku tego Panzergranate czterdzieści trzy, tutaj ta przebijalność była na wysokim poziomie i może sobie o tym powiedzmy. Z odległości stu metrów przy uderzeniu w płytę pochyloną pod kątem sześćdziesięciu stopni dwieście dwadzieścia trzy milimetry. Z pięciuset metrów dwieście dwanaście milimetrów. Z tysiąca metrów dwieście milimetrów. Półtora tysiąca metrów sto osiemdziesiąt dziewięć milimetrów. Z dwóch kilometrów sto siedemdziesiąt osiem milimetrów. Więc możliwości potężne. I tak często się mówi, że na dystansie do półtora do dwóch kilometrów, jeśli chodzi o przebijalność, to były to parametry zbliżone na przykład do osiemdziesiątek ósemek, no ale one były wybitnie dobre, jeśli chodzi o zwalczanie celów opancerzonych. To powyżej tutaj już osiemdziesiątka ósemka wymiękała. Tylko że w przypadku sto dwudziestki ósemki, w przypadku Jagdtigera, no ciężko było zwalczać coś na tak dużym dystansie. Ciężko trafić, zwłaszcza w realnych działaniach, coś w odległości ponad dwóch kilometrów, nie mówiąc o tym, że no, w czasie, kiedy one weszły do produkcji, do służby, czyli druga połowa lat roku czterdziestego czwartego, początek czterdziestego piątego, no to na takich dystansach już raczej nie operowano. Jeśli chodzi o ten S P R G R czterdzieści trzy, ten odłamkowo-burzący, on miał przebijalność na poziomie około stu milimetrów, nawet na dystansie dwóch tysięcy metrów, więc nadal bardzo wysoko, no ale tu cel w przypadku tej, tych pocisków był zupełnie inny. Przejdźmy może do piątej ciekawostki, czyli do napędu. Oczywiście, nie wiem czy, nie, nie powiedziałem o tym. To była konstrukcja zbudowana na podwoziu czołgów Tygrys dwa. No co oczywiście pociągło za sobą pewne ograniczenia, wady, zwłaszcza że już Tygrys dwa borykał się z dużymi problemami z swoją masą, z dzielnością w terenie, z możliwością jego przemieszczania i na na przykład wagonach i samodzielnie, awaryjność silników, transmisji, zawieszenia, no a tutaj jeszcze dorzucono kilka <laughs> dodatkowych ton. I jeśli chodzi o ten silnik, to był to silnik Maybacha, generujący maksymalnie siedemset koni mechanicznych. Po remoncie generalnym ta moc spadała do sześciuset koni mechanicznych, a te sześćset koni mechanicznych też raczej było dostępne, jeśli chodzi o taką moc ciągłą, nawet w przypadku nowego silnika. I był to silnik oznaczony jako Maybach H L dwieście trzydzieści P trzydzieści, czyli dwadzieścia trzy litry pojemności, dwanaście cylindrów, silnik chłodzony cieczą, rzędowy.
I pozwalał on rozpędzić się do prędkości trzydziestu czterech do trzydziestu ośmiu kilometrów na godzinę. Raczej trzydziestu czterech. W terenie spadało to o połowę, a nawet o jedną trzecią. Jeśli chodzi o prędkość marszową, to tutaj ona wynosiła poniżej dwudziestu kilometrów na godzinę, nawet na prostej, utwardzonej drodze. Gdy mowa o spalaniu, to są dwie wersje. Ta bardziej optymistyczna dla tego pojazdu, która zakłada, że te sześć zbiorników paliwa łącznie mieszczące osiemset sześćdziesiąt pięć litrów wystarczały na pokonanie nawet stu siedemdziesięciu kilometrów na drodze utwardzonej i stu dwudziestu kilometrów na, w terenie. I opcja bardziej realna, czyli możliwość pokonania około stu kilometrów na drodze utwardzonej i od trzydziestu pięciu do siedemdziesięciu kilometrów w terenie. Tak, tutaj to spalanie mogło wynosić nawet ponad tysiąc litrów, ponad nawet tysiąc sto litrów w ciężkim terenie. Tak, już bardzo blisko osiągów, a raczej spalania, które miały elefanty inaczej Ferdynandy. O nich też sobie porozmawiamy i też będziemy je porównywać. Dużo planów, dużo ciekawych rzeczy. Półautomatyczna skrzynia biegów, osiem przełożeń do przodu, cztery do tyłu. Awaryjne to wszystko, ponieważ transmisja, silnik, zawieszenie mocno obrywały z powodu masy. Tak jak powiedziałem, w Tygrysie dwa, który ważył pięć ton mniej, to już sprawiało problemy. A tutaj mamy konstrukcję ważącą kilka ton więcej. No i tak, jeśli chodzi o to spalanie, było potężne. No zwłaszcza, że mówimy tutaj o okresie, kiedy jednak hmm, każdy litr paliwa był im potrzebny. Załoga to będzie szósta ciekawostka i liczyła sześć osób. Kierowca, jego pomocnik z przodu. Jeśli chodzi o kazamatę, to po jej, po lewej stronie armaty celowniczy, po prawej dowódca, a z tyłu dwóch ładowniczych. Tak, tutaj musi być dwóch ładowniczych. No tak jak powiedziałem, to były dosyć ciężkie rzeczy do przerzucenia i żeby jeszcze zrobić to szybko, no to trzeba było do tego dwóch ludzi. No ale załoga sześć osób. Jeśli chodzi o ilość miejsca, nie było tak źle. Czyli nie było tak źle jak na przykład w konstrukcjach tych wschodnich, czyli w tych wszystkich S U sto pięćdziesiąt dwa i S U sto pięćdziesiąt dwa. I tak dzisiaj, kiedy to publikuję, miał być materiał o I S U sto pięćdziesiąt dwa, no ale go przełożę na przyszłość. Ok, przejdźmy do siódmej ciekawostki i produkcja. I ta produkcja trwała właściwie od lipca, czerwca, lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, taka seryjna, do najprawdopodobniej może nawet maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. I do końca nie wiemy, ile tych, y, pojazdów, tych Jagdtigerów wyprodukowano. Te najbardziej, najwyższe wartości to osiemdziesiąt osiem sztuk, najniższe siedemdziesiąt cztery. No ale są podawane liczby takie jak siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt siedem plus osiem niedokończonych, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć plus dwa prototypy i osiemdziesiąt osiem. Do końca nie wiemy, ponieważ niektóre zostały zniszczone w czasie nalotów, No i do końca nie wiadomo, ile w końcu tych Jagdtigerów powstało. No ale niewiele, niedużo. Tutaj mówimy, że najwięcej w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wyprodukowano ich dwadzieścia sztuk. No i może przejdźmy do opancerzenia, które naprawdę robiło robotę i robiło wrażenie. Podobnie jak na przykład w Tygrysie dwa. I jeśli spojrzymy na kadłub, to w jego przedniej części górna płyta to sto pięćdziesiąt milimetrów pod kątem czterdziestu stopni, dolna sto milimetrów też pod kątem czterdziestu stopni. Boki kadłuba osiemdziesiąt milimetrów, tył kadłuba osiemdziesiąt milimetrów pod kątem sześćdziesięciu stopni. I tutaj warto jeszcze wspomnieć, że górna część boków kadłuba miała osiemdziesiąt milimetrów, ale już pod kątem sześćdziesięciu pięciu stopni i płynnie to przechodziło w boki kazamaty, które też miały osiemdziesiąt milimetrów pod kątem sześćdziesięciu pięciu stopni. Jeśli chodzi o kazamatę z przodu, to wynosiła grubość tego pancerza dwieście pięćdziesiąt milimetrów pod kątem siedemdziesięciu pięciu stopni. Tył kazamaty osiemdziesiąt milimetrów pod, pod kątem osiemdziesięciu stopni. Jeśli chodzi o strop kazamaty czterdzieści pięć stop-, stopni milimetrów. Jeśli chodzi o strop kadłuba czterdzieści milimetrów, dno kadłuba czterdzieści milimetrów z przodu, z tyłu dwadzieścia pięć milimetrów. I to są wartości bardzo dobre. No ale można powiedzieć, no jak coś waży siedemdziesiąt pięć ton, no to musi mieć tak dobre wartości. I tak tutaj też wspomnę, że jednak to nie był pancerz tak dobrej jakości jak pancerze, które były stosowane przez nich w latach tak do roku czterdziestego pierwszego, czterdziestego drugiego. Od czterdziestego drugiego roku rozpoczął się spadek jakości, co przekładało się na to, że no pancerz z czterdziestego pierwszego roku o grubości stu milimetrów był o wiele bardziej wytrzymały, może nie o wiele, ale bardziej wytrzymały niż to, co na przykład w roku czterdziestym czwartym prezentowało sobą sto milimetrowy pancerz. I może przejdźmy do lufy. Lufy, która jak wspomniałem ma siedem metrów długości. Z malutkim haczykiem. Tylko że ona wystawała o trzy metry do przodu. Tak, ten pojazd miał lufę wystającą trzy metry do przodu poza obrys kadłuba, co sprawia gigantyczne problemy. I tak Henschel, który projektował Tygrysa, projektował Jagdtigera, stwierdził, że raczej zrobił dwie propozycje, dwa projekty. Jeden, taki sam kadłub, podwozie jak w przypadku Tygrysa, czyli silnik umieszczony z tyłu, co wymusiło właśnie, żeby ta kazamata była bardziej z przodu, załoga, armata była bardziej z przodu, no i ta armata wystaje na trzy metry poza obrys kadłuba. No ale był drugi projekt, zupełnie właściwie nowego podwozia, czy też mocno przeprojektowanego, gdzie silnik umieszczony byłby z przodu. Dzięki temu załoga, kazamata i armata idzie do tyłu i wtedy wystawałoby to tylko o sto trzydzieści centymetrów do przodu.
Co byłoby o wiele, wiele czymś lepszym. Tylko że oznaczałoby to nowe podwozie i stwierdzono, że to pomysł, który nie może być wprowadzony w życie, skoro Jagdtiger ma być na Tygrysie dwa. No i wygrał projekt podwozia od Tygrysa dwa, silnik z tyłu i armata wystająca na trzy metry. I podobnie było, jeśli chodzi o zawieszenie. Henschel chciał drążki skrętne, czyli to samo, co jest w Tygrysie dwa, natomiast Porsche stwierdził, że nie. Będzie, może, będzie można zastosować na przykład zawieszenie na wózkach. Na wózkach jezdnych po cztery z każdej strony. Jest to rozwiązanie przecież tańsze, łatwiejsze w produkcji i zajmujące mniej miejsca. No i można powiedzieć, skończyło się na poligonie, gdzie porównano oba rozwiązania i tak, te drążki skrętne nie były idealnym rozwiązaniem, ale okazało się, że te wózki były bardzo sztywne. Jeśli chodzi o drgania, to było to pięciokro-, był to poziom pięciokrotnie wyższy niż w przypadku tego zawieszenia Henschela, tego zwykłego, na tych drążkach. Dodatkowo, no, można powiedzieć, mocno zużywały się gąsienice. Bardzo szybko się zużywały gąsienice. W Henschelu też, ale nieporównywalnie mniej niż tu. I w końcu stwierdzono, że przecież to zawieszenie Henschela ma swoje wady, ale jest zdecydowanie lepsze od tego, co zaproponowano w, na tych wózkach jezdnych. No i wybrano Henschela. Tylko że tutaj trzeba pamiętać, że dziewięć kadłubów podwozi, które już zostały stworzone pod to podwozie Porszaka, jednak zostało wyprodukowane i dokończone. I one się różnią wysokością, masą, tak. To zawieszenie na wózkach jezdnych było lżejsze, o około dwie tony. No ale po prostu no, nie dało się z tym za bardzo działać. Było po prostu gorsze. Może tańsze, może łatwiejsze w produkcji, lżejsze, no ale to się nie spinało. No i może ostatnia, dziesiąta ciekawostka, ocena. Nie będziemy tu się zagłębiać, materiał o służbie Jagdtigerów kiedyś w przyszłości się pojawi, raczej dwie części albo jeden duży. Tak jak wspomniałem już kilkukrotnie, był to pojazd za ciężki. Kilka ton cięższy od Tygrysa dwa, który już był za ciężki. Po, prze, poruszanie się w terenie, mobilność, przemieszczanie go za pomocą taboru kolejowego. Kiedy się gdzieś zakopał, jego ewakuacja, no to było bardzo trudne. Dodatkowo Tygrys dwa już się psuł. Już jego silnik, transmisja, zawieszenie były zbyt mocno obciążone. A tu dorzucono kilka dodatkowych ton. Więc był niesamowicie awaryjny. Więc może na papierze był rewelacyjny, jego parametry były doskonałe, czyli ciężko go było zniszczyć, a on mógł zniszczyć dosłownie wszystko. No ale w prawdziwym życiu, w realnych warunkach, to już nie były otwarte stepy, gdzie było widać na kilka kilometrów i mógłby wykorzystywać te swoje zdolności. To już nie były te czasy, że po przeciwnej stronie były niezbyt działające systemy.
Do tego przeciwko sobie miał lotnictwo i wiele innych zagrożeń, które po prostu doprowadziły do tego, że to wcale nie była jakaś wielka rewelacja. Jeśli byłby wprowadzony dwa trzy lata wcześniej, bardziej mógłby się wykazać na tych otwartych przestrzeniach. No, kiedy jeszcze było paliwo, ponieważ aspekt spalania jest często pomijalny, no ale lepiej mieć dwa, trzy gorsze, mniejsze czołgi, które zrobią więcej niż jeden taki właśnie Jagdtiger, jeśli chodzi o to paliwo. Więc podsumowując w dziesiątej ciekawostce, może na papierze coś rewelacyjnego, świetnego, genialnego, w rzeczywistości nie. To nie był, to nie była konstrukcja dobra. Jeśli chodzi o silnik, transmisję, zawieszenie, jeśli chodzi o spalanie, jeśli chodzi o warunki, jakie im się udawało stworzyć, nie. To nie było coś takiego jak trzeba. Ta awaryjność i spalanie po prostu i masa przekreślała ten projekt. Skądinąd bardzo ciekawe. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jakie jest Wasze zdanie o tym pojeździe? Napiszcie w sekcji komentarzy. Wiecie coś więcej, też napiszcie. O nim więcej materiałów w przyszłości. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję, że jesteście, oceniacie, komentujecie, subskrybujecie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.